TVG-9. Z powodu niekompetencji i złośliwości urzędników gdańskiego magistratu, no, mogę stracić dość dużą ilość pieniędzy. No, stracić, powiedzmy, że odzyskiwanie przeze mnie pieniędzy się przedłuży przez bezprawne działania urzędników. Ostatecznie uzyskam odszkodowanie od nich. Od nich jak od nich, no bo oni się nie przejmują czasem, nie przejmują się swoimi działaniami, no bo i tak odszkodowanie w razie czego zapłaci urząd, a nie podatnik. No i to jest właśnie wielki problem. Brak osobistej odpowiedzialności urzędników. Ale ja zrobię wszystko, aby prędzej czy później te pieniądze wyciągnięto nie tyle urzędowi, czyli podatnikowi, ale urzędnikom z kieszeni. A jeśli nie z kieszeni, to z gardła i z dupy. Z gardła i z dupy.